Siemanko wszystkim, to jest Infestation, druga, tak jakby drugi odcinek. Jest ze mną oczywiście Young Gamer.
Siemano.
No i tak jak w tym nudnym zwiastunie będziemy sobie chodzić, gadać i takie tam różne przygody, że tak powiem, będziemy zwiedzać.
I grać po prostu.
No, jestem Frosty Pines coś tam, kolega też jest na szczęście obok gdzieś.
A będziemy zwiedzać już. No też jestem właśnie.
Ale kurde, już mnie trzeci raz z rzędu tutaj... No, mikrofon mi się tu ten... Już trzeci raz z rzędu mnie w tym samym miejscu yy, zespawn zespawnowało i trzy razy mnie zabili, więc muszę być strasznie ostrożny.
Zabij.
A co najlepsze, mam tylko kurwa co?
No a ja...
Pięści.
A ja, ja mam latarkę, no to jest siódma nad ranem, więc zarąbiście, ale ja tu idę od strony tak jakby tego Survival Outpost, od czerwonego kółka, co nie?
O, ja mam flarę. Znalazłem.
I ja idę przez góry.
No. To spoko, spoko.
Przejdę, przejdę góry i będę w tym mieście, a z tamtego pójdziemy, nie wiem, do Matese Weather. Ma, jak nas nie zabiją, to pójdziemy. Albo auto znajdziemy, to będzie git.
No, jakby fura była, to by było naprawdę spoko.
To będzie spoko, no co Ja tak sobie myślałem, że jak sobie tutaj pójdziemy, to będzie całkiem spoko.
Spoko, spoko. <laughs> Kurde, już mnie tu do, trzy razy zabili.
<laughs>
Trzy czy dwa?
Trzy, dwa chyba.
Dwa albo trzy. Nie, trzy, bo trzy razy mnie chyba zespawnowało, coś takiego.
No to teraz i dwa razy cię zabili.
No, no. Yy, no, no, właśnie. I, i że mnie trzeci raz nie zabili. Bo będzie kaszana.
Koszana, no też mi się tak wydaje sobie. Czy wiesz, się ostatnio pytałem mm, tego naszego y, od Bartka, nie? Tego od Wasiuty, ko kojarzysz typa, nie?
No.
Y, bo on ma jakieś tam premium konto na, na Infestation i ma nam załatwić po takim jednym zestawie hatchetów do Inventory Global.
To byłoby zajebiście, za mną zombiak goni.
<laughs> Zabij go.
Dobra, odjebał się.
Pamiętam, jak myśmy to na wakacjach dawno temu nagrywali, to były czasy.
No.
Fajnie się nagrywało.
Kurde, ej, nic tu nie ma, no jakby ktoś tu był, flarę mi zostawili.
O, to weź, rzucisz mi. Nie, czekaj, ja muszę coś w ustawieniach zmienić.
Jakieś kurwa, jakieś rzeczy same chujowe, chemlighty. Nie biorę chemlightów. Tu jest taki fajny budynek, jak graliśmy na tym emulatorze, pamiętasz, na Stargacie?
No, pamiętam, tak.
Jest ten taki budyneczek, taki gdzieśmy się kampili. W chuj okien, wszystkie rozwalone dookoła, jakbyśmy coś znaleźli, tośmy się tu kampili.
Fajnie, zombiak stał przy tym, no.
No to się skampimy, skampimy się tam, ale pierw musimy tam dojść.
No, o, jak ładnie tu cień widać.
A ogólnie Infestation jest bardziej, bardziej lepsze. O Jezu!
Tak, graficznie i wszystko.
Stary, no widzę już to miasto, to jest lotnisko?
Kurwa mać, leci do mnie. Nie, to nie jest lotnisko.
O, widzę ten wielki budynek, stary, jestem na takiej górze. Tak strasznie wysoko jestem nad tym. Jak, jak zjadę gdzieś z tej góry, jakoś się zabiję, to...
Dobra, będę musiał zabić zombiaka.
Ty, dodaj mi do grupy, ja mam numer...
To czekaj, czekaj. Zaraz.
A ty jaki masz numer?
Bo... No.
Jarzębina, tak?
Jarzębina, a ty?
Wywaliło mi z serwera.
No, zajebiście.
Ja pierdzielę. Pu... Punkbuster Kicked Player for zero minutes Restriction Disallowed program coś tam.
No, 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 mnie tak samo pan Buster przed chwilą skikował.
Robi mi się.
Kurwa, no nie mów, że znowu biegnie za mną pacan. Ja pier...
No wbijam tam. Jaki to był zero zero?
Dwa.
Sorry, sorry, już wiem.
No kurwa, no!
Co jest?
No rękami go będę musiał napierdalać.
<laughs> Jak tak, wiesz, uderzysz, cofniesz, uderzysz, cofniesz, tak to siedem razy w głowę to pada. siedem, bo raz liczyłem, czy tam osiem. Bo nie tak, że stoisz przed nim i go napieprzasz, bo nie zawsze trafisz w głowę. A jak tak w głowę czekasz, no.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
<laughs> Dalej go bijesz?
dwanaście mi, zale... mi dwanaście. Co najgorsze, w tym budyneczku, stary, nic nie ma. Jest, jest, jest!
No daję.
Jest kij, bat!
Okej.
Możecie przyjść teraz, zombiaki z...
Dobra, ja już schodzę z tej mega górki. I mam numer jeden, proszę mi dodać. Do grupy?
Pies na kobitki?
No to ja. <laughs> No zaraz podejmę, bo byłeś. O, widzę twój znacznik już nawet. Ty popatrz w góry, w te lasy, to ja tam będę.
O kurwa.
Ja pies mi tu się siepił na kolanach. O. Ale tu są, ej, tu są nawet niezłe budynki.
No to jest zajebiście. Widać, jak sobie idziesz.
Tak, żebym zjechał.
Znaczy, twój znacznik.
Tyle co właśnie tak zjechałem z góry.
No, no, no. Tak szybko coś, coś, coś.
Aha. <laughs> Tak szybko zaczęłaś się.
Pójdziemy potem do tego w chuj dużego domku.
No właśnie w nim jesteś.
O, binoculars. Moje ulubione.
To ulubione.
Hehe.
A ja już z tej góry schodzę.
O, widzę cię ładnie.
Widzisz mnie?
Z latarką idziesz.
Ja też cię widzę. Jesteś, masz czerwoną koszulę?
No.
To to ty. Tak stary, normalnie to ja bym, to ja bym sobie nie pomyślał, że to ty jesteś, w sensie jakiś mój wróg, nie? Ale jak wiem, że ty tam na pewno jesteś, to to musisz być ty.
No.
To jest skomplikowane, wiem, ale...
No. Kurwa. Nie wiem, czy już tu byłem, czy nie.
Oho, już mi się gra zacięła, myślałem, że mnie dobrze wywali z, z serwera. Dobra, zaczynamy exploring, bo już jestem przed jakimś wielkim paskudztwem. O, już coś leży.
Dlaczego tu nic nie ma? Dobra, typo.
O, can of... Can of pasta i pickaxe.
Zabił mnie jakiś degros. Kurwa, młotek miał i miał Mossberga na pewno.
Jesus, naprawdę?
Tak.
Czekaj, tego idę utuc.
Degaros, sorry. Zombiak do niego poleciał.
To zrób może pauzę w nagrywaniu, zaraz przyjdziemy.
To nie, to ja się tu ten... Wyłączę i raz, dwa wbiję. Jeszcze raz.
Spoko. A to na pierwszy teraz zombijaki pigajce. Ej nie, te stary, ta, ta miejscowość jest bardzo niebezpieczna, jeszcze nie...
Ale on kurwa nie trafił we mnie z Mossberga.
Naprawdę?
No.
A to jakiś lamus, ale...
Spróbuję dośkiem wbić.
Troszkę, okej. Tak czy o... Tak czy owak, ta miejscowość jest bardzo niebezpieczna, jeszcze jak nie mamy broni, to mamy, jesteśmy w dupie.
No już trzeci raz kurwa i mnie trzeci raz zabili. Bez żadnej broni, bez niczego. Na pewno mnie wyjebie teraz gdzieś na drugim końcu mapy.
Tak, jest najdalej ode mnie.
Mhm.
E, zombiaki mi zjedzą.
Tak jak mnie wczoraj.
I naprawdę, mam życia kolana tylko.
A masz te procenty?
Nie, nie, nie. To na szczęście nie. Ale jestem w jakimś kurde budynku wielkim. No i dobra, ale ja nie wiem dokładnie, gdzie ten typek cię zabił, ja nie wiem.
Gdzieś na trzecim piętrze chyba, wiesz?
To ja tam wchodził nie będę.
Patrz w okna, on będzie na pewno tam patrzył. Dobra, teraz... Oj. E, no. E, koło Mountain Crest.
<laughs> Zajebiście. Jak mi pamięć nie myli, to ja mam gdzieś tam postać, to mogę być.
To jak ci się chce zmieniać, to możesz bić.
Wiem, wiem, bo to kurde.
Idę do Mountain Crest, tam jest lepiej, bo jest troszkę no.
Jakiś... Ledzio, tu póki mnie nie zabije, no to jeszcze to chwilę pogram. Może, może jakoś typek wyjdzie, mnie nie zobaczy, to go utłukę.
Idź, idź, bo on dostał ode mnie, dostał. Bo on strzelił do, nagle do mnie i zmienił na Hammera, nie?
Dostał?
Miałem kij tylko, to wiesz, ha, młotek jest bardziej ten.
No to możliwe. No to też tak.
Bo obrażenia zadaje, nie?
Damage.
Damage.
Wbiłem dzisiaj do Challengera na LoLu.
To ja wiem.
Prawda, nie no, bo miejsce się uchyliło, jakiś typek odpadł, no to wiesz.
No to ja wiem, wiem.
Korzystam z okazji.
<laughs>
Kurde, nie mogę wskoczyć do zasranego okna, no ja pierdzielię. A jebać. Jak mi momentalnie życie spadło.
Nie.
Patrzę w te okna i typa nie widzę.
Patrz, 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 patrzaj.
Ale mogę się założyć, że on się tam skampi.
No ale w sumie tak bez sensu, to, to chodź sobie tam po mieście i szukaj, nie? Bo on tak też, znaczy, też właśnie nie będzie cały czas tam tak patrzył w te okna, nie?
Czekaj, bo zombiak gdzieś leci, może do niego.
No, możliwe.
Zombiak! Widzę typa!
No.
Widzę gościa! Tylko że ja mam, wiesz, gdzieś od same kostki, więc jak on mnie ciachnie raz, to po mnie.
No daleko jest od ciebie?
On pistolecik ma. Nie. Przede mną.
To już tak, tak, tak skradaj się do niej.
Zabiłem go!
Jak się nazywa?
O kurwa, nie wiem, nie pisze mi.
Dageros, kurwa.
Nie, młotek, binokularsy. Mo...
To on jest! Dageros!
Mossberg. Dageros, no, pisze mi.
A, to ten, co mnie zabił.
Co za gówniak słaby. Hmm, Police Button, Hammer. O, Kruger dwadzieścia dwa może będzie.
Napisałem mu bye bye, Dageros.
Kruger ma coś? Pięć naboi, yeah. Hammer sobie wezmę.
Weź mi binokularsy.
Co? Ej, czekajcie chwilę, ze Dyzio.
Okej. Hmm. Dobrze, że padł ten kutas, co mnie zabił. No kurwa, gdzie ja mam pójść? Z pierdolonymi rękami, co ja zombiaka będę bił długo. Myślałem, do mnie leci. Kurwa! I się nie myślałem, bo leci jednak, tak?
Ej, Dominik, ja czuję tutaj, że bo mam same kolana, nie? Znaczy same stopy. Ja tu, ja tu zginę, a muszę lecieć szybko do sklepu, więc Z W, a pewnie padnę. Z W.
No to dobra. No, znaleźliśmy jakąś broń. Jakie to chujowe, bo duże. Tym się będzie bić i bić. O, tu coś. Bandaże. Chodź, chodź. Zobaczymy, czy to fajne. No ja z tym się bije i bije.
Ej, kurwa! Jakie to jest chujowe. Oj! Co jest? Czemu taka grafika dziwna? Ech. Ja pierdolę. Ej. Options. No i co się dzieje? No i to samo. Zaraz wrócę do nagrywania, zobaczymy, co się stało. Ej, już jestem. <clears throat> Myślę, że teraz mi się tak nie zrobi jak przed chwilą. Przynajmniej włączyłem sobie. Jeszcze raz reseta zrobiłem serwera. Po prostu wyszłem i weszłem. No szybko, ten czarny ekran mnie dobija. Dobra. No, już jest w porządku. O proszę. Kruger i five seven. Oczywiście pistolet do ręki bierzemy. Też ma tylko trzy naboje. No ale pistolet od Krugera jest bardzo dużo silniejszy. O, hatchet! Dajcie mi to, bo tym, tym gównem Herving Toll, czy jak to się tam nazywa, już zaraz sprawdzę. O, i hammer. No ale hammer nie jest potrzebny. Dobra. Mimo to, że w Warzy bardzo lubię yy, ogarniać tereny, jak gram tutaj z Younggamerem czy z innymi kolegami. Yy, jestem właśnie takim gościem, który właśnie bardziej ogarnia. A na filmiku, filmikach nie chcę tego tak pokazywać za dużo, a właśnie, właśnie źle, bo zabijają mnie często. No i bez, o, bez, bez ogarniania Yy, właśnie bez ogarniania padam, nie? Więc teraz taka troszkę gra bardziej podobna do mnie, jak nie nagrywam. Czyli taka mm, bardziej może lamerska mi się wydaje. Bo co chwilę ogarniam. Lipa, że gram sam, bo kolega poszedł gdzieś tam do sklepu. O, maczeta, to jeszcze lepiej. Gdzieś tam poszedł do sklepu. No, to tak troszkę gorzej. Mi tak samemu ogarniać po prostu. Kruger, jeszcze jeden. Ten ma dziesięć ammo, to tego weźmiemy. Da się tu wyskoczyć? No serio.
Cześć i wielkie sorry, żeby nie było.
Siema, siema.
I...
No.
A jak? Padłem.
Kto?
Czekaj. No ja. Y... A jak? Minus jeden, to znaczy, że mnie zombiaki zabiły. Y, w sensie to trucizna, nie?
Aha.
Bo mi życie ubywało. Y, ty w jakim jesteś miejscu?
Łopata, no.
Może mam jakąś postać tam?
Mountain Crest.
Jestem w Rocky Fort Maciek jeden dwa jeden.
No to jak chcesz, to wbijaj.
No to dobra, no.
A.
Czekaj, bo ja to coś mam chyba. Hmm.
O, B dziewięć dwa, super.
Tu, tu mam wciul rzeczy, więc... Serwer jaki?
osiem na mo, y, zero zero dwa.
To już wbijam, to jeszcze sobie skoczę na śmiecie.
Dobra. No i teraz... Y, kurde, myślałem, że kogoś widzę. No i tak właśnie stoję teraz. Rocky Fort. Gdzie to jest Rocky Fort? Nie widzę. Dobra, miesza z tym. Właśnie teraz tak wyszłem i stoję jak głupek. I bardzo łatwo mnie zdjąć. Dlatego trzeba uważać. Z delty lubię chodzić często.
I witam z powrotem.
Yo, yo.
Jak miałeś jakąś akcję, coś się zabił lub coś w tym stylu?
Nic.
Nicz, a nicz.
Nic.
O Jezu, ja tu mam Alicerusa.
Oho! Ile tu Gravestone'ów.
O Jezu, teraz mi ktoś dzwoni. Mnie wywali z serwa. Nie, nie patrzę, może odpuści. To ty dzwonisz?
Chłopie, ile tu... Nie. Do czego?
No, Skype'ie do mnie.
No jak gadam są na Skype'ie.
A, fakt. Ojej.
Chłopie, jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć tych trumienek. Jaka sieka tu była.
Przejdę tutaj do Rocky Force ogarnąć, okej, ale do grupy możesz mnie dodać. Ja mam numer, już ci mówię, dwanaście.
Czekaj, na razie nie mogę. Bo tu była sieka, możliwe, że gdzieś tu jest.
Okay. Który tu mam Desert Eagle'a.
Ja mam tu już też dobre naboje.
A ja tu sobie mam Alicerusak. Y, łopata, gunpowder, small backpack, picie, jakiś kij.
Widzicie, o flara. Może się przydać, jak będziemy sobie rzucać. Jezu, no naprawdę! Niech odpuści ten, kto dzwoni. Mi się tak nie chce. A to słychać?
Antybiotyki super.
Słychać, jak ktoś do mnie dzwoni? U ciebie tam?
Nie, nic nie, ja nic nie słyszę.
No to dobrze, ten będziesz miał zarywek na filmiku, a mi to do mnie przeszkadza zbyt. Dobra, idę tutaj. W sumie broni szczerze nie mam. Jedyne co ja tu mam dobrze, no to nie wiem.
Painkillery.
O, odpuścił. Ja tu nie mam żadnych właśnie medykamentów, nic, po prostu Alicerusek i tyle.
No i Gravestone kolejny. Była tutaj sieka.
Tam ktoś musi...
O stary, jaką broń znalazłem.
Tam...
Jakąś maszynowe. Evo trzy.
O kurde.
Nawet nie wiem, co to jest. trzydzieści ammo. Zobaczymy, jak się przez to patrzy.
Ja pierdzielę!
Co?
Ja chyba zginę.
Zabili cię już?
Nie.
Dobra, mam już zajebiste rzeczy. Bardzo fajne. No, także więc wiecie. Kończymy grę, idę sobie wszystko spakować. Na razie, cześć. <laughs> Heee, żartowałem. <laughs> Dobra, jest tu jakiś typo.
Musiałem jednego z pistoletu ściągnąć, bo mnie zabili. No i mi krew upływa, a ja nie mam żadnych bandażów. Nice.
Tak, spoko, tu są zombiaki. Czy idę do Delta Peak, kurwa? Nie. Kurwa, dzwoni do mnie ktoś.
No do mnie też pewnie Bartek, ten wiesz.
No.
Co mam te miał załatwiać haczety.
Nie chcę go.
I kurde, ja zaraz...
Czekaj.
Nie, muszę bandaża znaleźć i tyle. Nie ma obym znalazł, tylko muszę znaleźć.
Kurwa, tylko i będzie przeszkadzał. I teraz mi się jeszcze ten długi obraz będzie...
Aha, na czarno wezmę, tak?
No. Tak na początku. Nudny zwiastun. Tak samo teraz. No szybko, Boże święty!
Możliwe, że cię z serwera wywali.
Nie. Dobra, nie idę do Delty Peak Ranger Station.
Tak.
Nie, bo gram już.
Aha. Nie, ale wiesz, czasami może wywalić, że ktoś ma długie...
Dobra, idziemy sobie pod drzewko, ogarniać to wszystko. W sumie się tam wrócę do Mountain Crest jeszcze, tylko na razie poczekam na kumpla, wyjdę po kumpla. Bo nie wiem, gdzie, gdzie ty jesteś tak dokładnie.
W Rocky Ford, tylko że szukam bandaży.
Daleko to stąd?
No to Mountain Crest, Rocky Ford na lewo.
Gdzie jest Rocky Ford?
Na lewo od Mountain Crest.
Kurwa, taka malutka, ja wcześniej szukałem i tego nawet nie widziałem. Co ja idę w twoją stronę, cycku?
No spoko, tylko że kurde... Nie mam bandaży, a krwawie.
Ja mam.
No dobra, ale wątpię, żebyś zdążył przyjść zanim kurde padł.
Painkillersy. Który numer masz?
Zaraz ci powiem, bo mnie zombie chce jeść.
Numer mam dwanaście. Dodaj mi szybko. O, widzę przed sobą restaurację, może tam znajdę. Udało się.
Zajebistą broń, stary, trzydzieści ammo, maszynówka, zobacz jak strzela. O!
Oj, słyszałem, no. W sensie nie w grze, tylko <laughs> w odbiciu na Skype'ie.
No. Ktoś był koło mnie, to się kurwa wystraszył.
No możliwe, że spieprza albo cię będzie szukał.
Szuk, słuchaj. Niech szuka. Binokularsy mi się przydały, to lubię strasznie, tak sobie obserwować.
Bandaże!
O, widzisz.
Zajebiście. Ale czy krwawię dalej? Teraz się sprawdzi. Use item. Dobra, nie krwawię już, yeah. Piona wariat. <laughs> I co jest?
Albo nie idę do tego Mountain Crest, kurwa, nigdzie nie idę do ciebie, sam przyjdziesz.
Dobra, no to teraz już tak, bo ja już mam... Wiem, ten Alicerusek, nie chciałbym go stracić, ale w sumie... Jezus, turce pysk ząbek.
Ja też mam zajebiste już rzeczy tutaj.
Masz Alicerusek?
Nie, ale mam zajebiste bronie.
O, widzisz.
W sumie to nie wiem, co ja zrobiłem. Aha, bo do ciebie miałem iść, kurwa. Zapomniałem.
No wiesz, tak samo jak... Oj, kolejne bandaże i kolejne bandaże. Będę miał... Jedny mi się ulecza, a drugi będę miał, jak będę krwawił znowu.
Ja sobie painkillery sobie użyję.
O, połowę życia mam, nawet spoko, no. Oho, jaka banda na tym dachu. Jestem przed dachem jakiegoś domu. Znaczy przed domem jestem, a na dachu widzę te takie, wiesz, barak, baka, barakady.
No czaję.
No. No i Gravestone. A zombiaków wciu.
Już leci do mnie jakiś kurwa pojeb. Serio.
Ej, dobra, wchodzę na ten dom. Jak tu chłopie tych bara... Baka... Mhm.
Tak.
Tych, no. Juice.
Będę wchodził.
Jak tu stary personal lockerów tego wszystkiego. Aha, ale poza tym nie, jednak nikogo nie ma. Myślałem, że coś będzie, nie? To było coś sobie.
Co?
Mój pies się bawi. Tylko wiesz, żeby mi teraz tylko nie wbił. Jak będzie, jak będzie słychać mojego psa, to powiedz.
Eee, słychać.
No to niech sobie ryj stoi, stoi, wiesz?
To mu to powiedz.
Co ja jestem? Jego właścicielem, czy co? <laughs> Jezu, musi się tu drzewo. Ej, ząbek leci do kogoś.
Znaczy na ra...
Naprawdę.
Na dwa razy to.
Widzę typa.
Masz coś, żeby go zabić?
Tak, na Ilguna.
No to słuchaj. I co jest kurwa, dlaczego tu nie ma rzeczy?
Aha, biegnie w stronę lasu. Typek spieprza do lasu, ale...
Jakby na Mountain Crest?
Nie. Typek spieprzał przede mną.
A widzicie?
Chyba tak, znaczy, nie wiem, ja do niego zacząłem strzelać, ale...
A, jak to jeszcze raz, to już lipa.
Ale dostał kilka razy. To jest pewne.
Dobra, tu już byłem.
Kurwa.
Ale mam jeszcze jedną kampę. Kampę. Mianowicie chciałem wyjść na dach, kurwa, tu oni wychodzą często na takie dachy, na tych warsztaty, tak jakby to są. Mhm. Siema. Siema wariat, co tam? O, Graves. To ja idę na farcie, nawet się nie rozglądam.
A ja właśnie pobiegłem za tym typem, ale chyba udało mu się spieprzyć.
Tak jak mówiłem, jest wejście oczywiście na dach. Jestem na dachu jakiegoś budynku. Ale... Dobra, bocian.
Typek się zrekalo- zrekalował, ja go nie mam co szukać już.
Ja jestem na dachu i mogę teraz sobie, chłopie, wszystko sobie mogę, bo widzę wszystko, co chcesz, chłopie. Mam zajebistą kampę.
Nie, ja nie jestem... Z... Gdybym jakiegoś Krugera bym typa na raz ścisnął, ale no trudno. Też nie jestem najlepszy w tym, ale... Mniejsza.
Słuchaj, ja mam tu dobrą, ja mam tu dobrą już kampę.
Ale wiesz co, możesz w sumie... Nie.
I stary, ja po prostu nie wiem, co ja mam robić, bo mam widok, stary, na taką fajną górkę. Czekaj. Z niej się schodzi z Delty Peak i idzie się właśnie Rocky Ford. Znaczy stąd idą z Rocky Ford i z Delty. Więc jest naprawdę spoko. Widać wszystko. A mam takiego wrażenie, że ktoś mnie tu zaraz zdejmie.
Ten typek myślał, że ja go zdejmę, ale znowu... Kurde, na farcie uciekł mi. Znaczy wiesz... Mam jednego, mam jeden strzał w pistolecie, ale na pewno bym go nie... Tym bym go nie zdjął.
Ja nie wiem, co ja mam robić, bo ja to całe miasteczko już przeszłem. Hmm.
Idź gdzieś do mnie, albo co.
W sumie odcinek już trwa długo.
No to, to znaczy wiesz, może też zakończyć już w sumie, bo to długo trwa, no też przyznam.
Ty jesteś w Rocky Fort, ja w Mountain Crest. Mam zajebistą kampę. To tą pos...
No trochę od siebie mamy.
Co?
Trochę od siebie mamy.
Malutko.
Restoration pusto.
Dobra, to będzie koniec tego odcinka, tego drugiego. Yy, nie wiem jeszcze, jaki będzie nosiło tytuł. Myślę, że coś się wymyśli. No, to...
Ej, daj, daj, taki, daj taki tytuł. Infestation dwa, jakoś się wymyśli.
<laughs> Nie no, tak więc na razie i do zobaczenia w trzecim odcinku z Infestation.
Siemano. Pozdro.